Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i z góry znów przepraszam za głos, ale jestem chora. I dzisiaj sobie będziemy otwierać okienko jedenaste, tak mi się chyba wydaje, albo dziesiąte, czekajcie. Nie, jedenaste, widzicie jak ten czas już szybko leci. Okej, słuchajcie, i okienko jedenaste mamy tutaj. Ciekawe co tutaj będzie. Okej, i mamy tutaj... O, ej, w ogóle zobaczcie. Patrzcie, jaki jest super. Ej, w ogóle to jest plecak, on jest gumowy. Wow, nie spodziewałam się, że on będzie tak wyglądać. On jest tutaj chyba otwierany, czekajcie. Um, o, czekajcie, bo mi kamera znowu leci. Um, Okej, zobaczcie, on jest otwierany, można sobie tam coś włożyć. Wow, ja się nie spodziewałam, że, że on będzie aż taki w ogóle super zrobiony. Naprawdę jest prześwietny. Jestem pewna, że przyda mi się do mojej przyszłej produkcji filmowej, którą już od dłuższego czasu planuję dla was nagrać, więc jestem mega pozytywnie zaskoczona. Myślałam, że on będzie taki plastikowy, o taka atrapka, a on jest super. Tutaj jeszcze są takie kieszonki, tutaj z boku też sobie coś można włożyć, coś choćby małego, ta jest troszkę większa, o. Ale tutaj to jest otwierane, o, zobaczcie. Dzisiaj nie mam przy sobie tych rzeczy, tych ludzików i tak dalej, w sensie dopóki mi się nie chce po nie iść, więc te rzeczy wam pokażę, jak już tam będę zdrowa i, i to przymierzę po prostu na nie. <laughs> Po prostu zostanę sobie w łóżku teraz, więc ym, tak słuchajcie. Ale ogólnie to mega super, to można ubrać na ramiona tej dziewczyny, więc mega, mega świetne. Czekajcie, ja sobie tutaj to zapnę, mam nadzieję, że kamera się utrzyma i nie będzie lecieć. No super, <laughs> już leci. Co za... Okej, słuchajcie, i tak wygląda ten plecak po zapięciu. Tutaj można na jeszcze jedną dziurkę, ale dobra, nie zostanie tak. Więc mamy taki super plecak. Ej, serio, nie spodziewałam się, że on będzie aż taki super. Więc wiem, że ta rzecz na sto procent przyda mi się w tym filmie, będzie super. Na pewno, więc tak słuchajcie, mega jestem zadowolona dzisiaj. I to było okienko jedenaste. Jutro mamy okienko dwunaste, które jest tutaj. Jutro jest takie duże okienko, więc ciekawe co tam będzie. W sumie fajnie by było, jak był piesek. Zobaczymy. To jest takie moje obstawienie.
Bo okienko jest dość spore, a drugiego aż takiego dużego okienka to nie ma, więc no. Ewentualnie mógłby być jeszcze w piętnastce, ale zobaczymy jutro, bo naprawdę duże jest to okienko. Ale słuchajcie, mega się cieszę. Super jest wykonany. Tutaj jeszcze ma taką jakby sprzączki, ma detale, naprawdę super mi się podoba. <laughs> Więc jeszcze to, że można tam coś włożyć, to już w ogóle jest super. Więc słuchajcie, mega, mega super jest. Świetny. Naprawdę to jest mega fajna rzecz w tym kalendarzu. No i co? No i bardzo wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro.